George, w co teraz będziemy się bawić? Bawiliśmy się już cały czas w ciuchcie, teraz już mi się nudzi. Nie chcę bawić się już w ciuchcie. George, widziałeś? Tam był helikopter. Wow, gdzie on jest? Pokaż, pokaż. Chodź, George, pójdziemy szybko na dół, żeby zobaczyć <clears throat> z bliska helikopter. Chodź, wyjdziemy na dwór. Chodź, George, chodź. George idzie. Mamusiu, mamusiu, możemy szybko z George'em wyjść na dwór, bo tam lata helikopter. Ja wiem, że tam lata helikopter. Mm, i tak przyznając się, to jest moja ym, sprawa. Jak twoja sprawa, mamusiu? Mm, ponieważ to jest niespodzianka dla was, dzieci. Jaka niespodzianka? Niespodzianka taka, że wyjdźcie i zobaczcie same. O, szybko, George, chodź. Chodź, George, szybko. Tam z tyłu będzie lepiej widać ten helikopter. Już idę, już idę. O, zobacz, tam jest na górze lata. Zobacz, George. O, ląduje. O, ale fajny helikopter. No, naprawdę fajny helikopter. Mm, zobacz, jaki ma fajny kolor. Taki żółty jest. No, bardzo fajny helikopter. Mm, ale super. Mm, ale ciężkie. Ach, postawię to tutaj. Cześć, Peppa. Cześć, George. Cześć, strażak Sam. Cześć, strażak Sam. Hmm, co u was słychać? Mm, to ty latałeś tym helikopterem? Tak, to, to właśnie ja latałem tym helikopterem i mam dla was niespodziankę. O, jaką niespodziankę? Jak chcecie, możecie się mm, przelecieć helikopterem. O, super! Ale w inny sposób. Właśnie tutaj taką platformę przyniosłem, na którą możecie wsiąść i polecieć ze mną do góry. O, George, ty się nie boisz? George się niczego nie boi. Mm, no dobrze, to ja też skorzystam. Mm, no dobrze, to wsiadajcie, a ja odpalę już śmigło. Jesteście dobrze zabezpieczeni? Tak, położyliśmy się, żeby było bezpiecznie. No to lecimy.
Jakie tam widoki na dole! Super, strażak Sam. Nie boicie się? Może troszkę. Co tutaj się dzieje? Hmm, to mi wygląda na bardzo niebezpieczną em, zabawę. O, y, Supermanie, przepraszam, ale ym, świnka Peppa to chciała. To nieprawda, to nieprawda. Już na dół lądować. Żeby mi się to więcej nie powtórzyło. Peppo, to chyba nie był dobry pomysł latać na tej platformie. Masz rację, strażak Sam, ale nie podobało mi się, że powiedziałeś Supermanowi, że to nasz był pomysł. Y, Przepraszam, ale jakoś musiałem się usprawiedliwić. Y, Ja chyba już sobie pójdę. O, George, fajnie było, co? Tak, fajnie, tylko że krótko. O, Superman znów tutaj lata. Uważam, żebyśmy szli szybko do domu. Chodź, George. Już idę, już idę.